Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Bartek, oglądacie kanał poświęcony astrologii ewolucyjnej, czyli temu, jak być swoim astrologiem i jak śledzić swoją własną drogę ewolucji. W tym odcinku chciałbym e, wspomnieć kilka słów na temat nowiu Księżyca, który odbędzie się dwudziestego lipca, w ten poniedziałek, w godzinach e, wieczornych. Ten nów e, jest bardzo ciekawym nowiem, ponieważ odbędzie się e, w znaku, w którym księżyc lubi przebywać, czyli w znaku, w znaku raka, w archetypie raka. Każdy nów w zasadzie jest początkiem pewnego cyklu, którym dojrzewa w nas takie ziarenko energetyczne. Tak się składa, że ten nów dwudziestego lipca będzie w opozycji, prawie że dokładnej opozycji do Saturna w retrogradacji w znaku Koziorożca. Czyli znak Koziorożca władany jest, widzicie, przez, um, przez Saturna. Czyli Saturn od pewnego już długiego czasu jest w znaku Koziorożca. Um, Cykle, um, cykle księżycowe trwają dwadzieścia osiem dni, czyli od nowiu, od nowiu w zasadzie dochodzimy do pełni i potem jeszcze mamy czas, w którym ta pełnia gaśnie i to trwa przez dwadzieścia osiem dni. Tak się składa, że ten nów rozpoczyna ten dwudziestoośmiodniowy cykl naprzeciwko planety Saturn, która jest w swoim własnym znaku, w znaku Koziorożca. Czyli podkreśla to nam bardzo silne, bardzo silnie dynamikę tego, w jaki sposób znajdujemy i w czym znajdujemy bezpieczeństwo emocjonalne. Musimy wspomnieć, czym jest archetyp raka. Księżyc, dom czwarty astrologiczny, a także archetyp raka. Jeżeli zobaczycie sobie na, na zodiak naturalny, czyli na naturalną pozycję um, znaków zodiaku, archetypów, zaczynając od pierwszego domu jako baran, kończąc na dwunastym domu jako ryby, zobaczycie, że znak archetyp raka jest w kwadraturze do barana i do archetypu wagi. Czyli bezpośrednio to, co się dzieje, to archetyp raka odpowiada za naszą subiektywną ocenę emocjonalną tego, co się dzieje wokół nas wszystkich.
Tradycyjnie przyjęło się, że archetyp raka oznacza dom, oznacza um, archetyp matki również, emocje, emocjonalność, pielęgnację siebie samego, jedzenie, pielęgnowanie tak jakby swoich zmysłów w pewnym sensie, po to, żeby czuć się dobrze, żeby czuć się w porządku. Czyli sam księżyc odpowiada emocjom. W astrologii ewolucyjnej ego ludzkie, to jakie człowiek ma ego, jest również przyporządkowywane archetypowi raka. Ego to jest inaczej sposób, w jaki dusza odczuwa na poziomie emocjonalnym człowieka przyczyny, na, przyczyny, dla jakich znalazła się obecnie w takim życiu. Czyli biorąc pod uwagę, że każdy z nas posiada duszę, dusza wybiera sobie ego i podczas swojej ewolucji w miarę upływu czasu wybiera sobie multum ego, przez które może zrozumieć siebie. Działa to na zasadzie lustra, czyli całe życie człowieka, w którym ego ludzkie, twoje, moje ego, czyjekolwiek ego, gdy kształtuje się w miarę, w czasie wczesnego dojrzewania, wtedy, kiedy jesteśmy zdani na opiekę matki, opiekę i ojca w pewnym sensie, wtedy kształtuje się nasz sens ego. Czyli doświadczenia, i jakie mają miejsce wtedy, kiedy człowiek jest zdany na swoich rodziców, kształtują, kształt, kształtują ego, wydźwięk tego, jak obserwujemy świat dookoła, jak czujemy, jak emocjonalnie jesteśmy w stanie odebrać rzeczy, które dzieją się wokół nas. Czyli dusza człowieka wybiera sobie dane miejsce, czas urodzenia, danych rodziców, dane społeczeństwo po to, żeby wdrożyć i zrozumieć swoje głębsze lekcje ewolucyjne. Czyli archetyp raka to jest ego, to jest nasza własna tożsamość, czyli jak mówimy o samych sobie, jak sami traktujemy siebie. Jest to również subiektywna percepcja, zupełnie subiektywna percepcja rzeczywistości dookoła nas. Czyli ego jest to coś, co odseparowuje nas od i co pozwala nam w zasadzie wierzyć, że wszystko to, co jest dookoła nas, jest jednym, jest iluzją. Czyli na zasadzie lustra, że tak jakby oglądamy, dusza poprzez ego rozumie i ogląda swoją własną rzeczywistość i swoje własne powody, dla których stworzyła danego człowieka. Jeżeli mamy teraz nów księżycowy w opozycji do Saturna, czym jest Saturn?
Widzicie, Saturn, a także Księżyc, one nigdy nie mogą brać, być brane pod uwagę oddzielnie, czyli nie powinno się brać tylko Księżyca i tłumaczyć tylko Księżyca, trzeba go zawsze odnieść, czyli Księżyc i symbolizm Księżyca do tego, gdzie jest Saturn, bo to są przeciwstawne archetypy. Czyli Saturn reprezentuje tak naprawdę to, jaka jest rzeczywistość dookoła, dookoła tego kontenera, jakim jest ego. Czyli jeżeli ego kształtuje się i mały człowiek, i natura emocjonalna małego człowieka kształtuje się w łonie matki, Saturn, on i symbolika koziorożca reprezentuje to, jak wyglądała rzeczywistość, zewnętrzne czynniki związane z tym um, podczas czasu, gdy tworzyło się ego. Czyli jeżeli mamy nów księżycowy obecnie w opozycji do Saturna w retrogradacji w Koziorożcu, oznacza to, że ten przyszły cykl księżycowy będziemy uczyli się tego, jak odświeżyć swój własny, niezależny i indywidualny sens bezpieczeństwa emocjonalnego, niezależnie od tego, jakie sytuacje dookoła nas wpływają na nas. Każdy człowiek ma inne ego, zupełnie niepowtarzalne ego, ale na przykład łączy nas to, że w danym kraju, w danym systemie, w jakim żyjemy, czy w systemie krajowym, czy ogólnych realiach naszego na przykład państwa, wpływa to na to, jak jesteśmy wychowywani. Są pewne rzeczy, pewne normy, tradycje, które związane są na przykład z wychowaniem e, dzieci w taki, a inny, inny sposób. W każdym miejscu, gdziekolwiek byśmy się nie urodzili, te tradycje są inne, ponieważ tradycje są związane z czymś, co jest powtarzalne przez lata, przez setki lat. Jeżeli mamy teraz nów księżycowy w opozycji do Saturna i takiej lekkiej opozycji również do Plutona, a także do Jowisza, w znaku Koziorożca wszystkie, o których jest tak głośno teraz w tym roku, oznacza to, że ten nów księżycowy pozwala nam do tego, abyśmy nabrali nowego spojrzenia i na siebie samych i no, usadowili się tak jakby w stosunku do nowej rzeczywistości, do, do zmian, jakie mamy, mają obecnie miejsce. Oczywiście jesteśmy już w Polsce po wyborach ym, i musimy w pewnym sensie odnaleźć się w tym i zaakceptować decyzję po prostu, czy zgadzamy się z nimi, czy też nie zgadzamy się z nimi. W pewnym sensie widzicie Saturn, czyli zmiany tradycji, tradycji, zmiany systemu, one wpływają teraz na to, na nasze samopoczucie. Czyli teraz podczas nowiu księżycowego w znaku raka mamy możliwość powrócić do takiego bezpieczeństwa, które mamy wewnątrz.
Bo widzicie, kwestią życia, moim zdaniem, w którym istnieje duchowość, jest zrozumienie tego, że wszystko przemija, że wszystko jest jedynie chwilowe. Jeżeli człowiek oddaje poczucie swoje, swoje poczucie bezpieczeństwa gdzieś poza, gdzieś po, gdzieś jakieś rzeczy, które są na zewnątrz, widzisz, natura życia jest taka i świata, że wszystko się kończy, że wszystko przemija. Jeżeli ktoś identyfikuje swoje emocje i stan bezpieczeństwa emocjonalnego, że będę czuć się w porządku emocjonalnie, jeżeli będę mieć tyle pieniędzy na koncie, jeżeli będę mieć taki dom, jeżeli będę mieć tyle zna- tylu znajomych, bądź z tym, bądź z, z tą partnerką, wtedy widzisz, to poczucie bezpieczeństwa jest w pewnym sensie, jest obdarzamy tym poczuciem bezpieczeństwa coś, co przemija. Czyli taką główną nauką archetypu raka jest to, żeby powrócić pamięcią do czasów, w których czuliśmy się zupełnie bezpieczni i moglibyśmy, moglibyśmy być niewinni. Czyli czasów wczesnego dzieciństwa. I to oczywiście jest zupełnie indywidualne dla każdego. Nie każdy ma normalne dzieciństwo. Czasami brakuje na przykład jednego z rodziców. Wtedy widzicie, to jest odzwierciedlone w horoskopie. Wtedy widać, można zobaczyć, że w domu czwartym, bądź aspekty z księżycem, bądź w archetypie raka są planety, które wpływają na to. Ale musimy powrócić teraz takim swoim, swoją uwagą do czasów i pamięcią, do czasów, w której, w których byliśmy niewinni, mogliśmy czuć się niewinni. To są emocje, które są oryginalne w nas. To są emocje, które dadzą nam takie silne poczucie bezpieczeństwa, niezależnie od tego, co się dzieje dookoła nas. Czyli w momencie, gdy mamy teraz ten nów księżycowy, nie zdziwiłbym się, jeżeli w ciągu następnego miesiąca po prostu moglibyśmy być przedstawieni różnym dziwnym zmianom na arenie politycznej, również różnym dziwnym, niepożądanym zmianom. Taka energia, taka energia opozycji właśnie silnego archetypu koziorożca do nowiu w znaku raka w pewnym sensie symbolizuje to, że budzi się w nas nowe poczucie bezpieczeństwa w stosunku do jakichś zewnętrznych zmian, w stosunku do jakichś, do jakichś zmian, do jakichś regulacji, być może do jakichś nakazów. Czyli najgłębszą taką mm, symboliką tego nowiu jest przede wszystkim to, że bezpieczeństwo, którego każdy z nas szuka i walka ze światem zewnętrznym do niczego nie dąży, bo bezpieczeństwo, którego każdy z nas szuka, możemy znaleźć tylko wewnątrz siebie. Czyli każdy z nas ma taką, ma taki rdzeń emocjonalny, do którego może wrócić poprzez powrót pamięcią i w zasadzie powrót wyobraźnią swoją do czasów tuż przed, tak jakby, przed tym, gdy czekały nas obowiązki, gdy czekały nas e, trudy świata zewnętrznego, gdy, podczas gdy nie musieliśmy się jeszcze zmierzyć z trudami świata zewnętrznego. Czyli ta dynamika bezpośrednio, widzicie, otwiera nam możliwość, bo nów księżycowy to jest ziarno, to jest, pewne, to jest ziarenko, które wydaje plon. Czyli jeżeli nawiążemy teraz głębszy kontakt z tym, kim tak naprawdę jesteśmy, kim zawsze byliśmy i to, jak zostaliśmy w pewnym sensie ukształtowani przez wczesne dzieciństwo, niezależnie od tego, jak to wyglądało, możemy w tym, w tym momencie nabyć nowego spokoju, nowej takiej, nowego podejścia co do świata, który tak szybko się lubi zmieniać. I uwaga, tutaj kilka dni również po nowiu nastąpi do kwadratury Merkurego w znaku Raka do Marsa. Mars tu, tuż niedawno zrobił kwadrat, koniunkcję z Chironem, radnym uzdrowicielem w znaku Barana. Obydwie planety. I gdy mamy teraz kwadraturę do Merkurego, który tuż niedawno wyszedł z, z, z retrogradacji w znaku Raka, to jest moment do tego, żeby tak naprawdę dać upust emocjom, żeby wypowiedzieć coś, co nam leży tak jakby na duchu. Wypowiedzieć coś, co czeka na zaadresowanie, co zalega nam. Bo za każdym razem, gdy nasze emocje tłumimy w sobie, za każdym razem to w pewnym sensie zniekształca doświadczenie rzeczywistości. Takie um, przezroczyste doświadczenie rzeczywistości, jakie najlepiej miało, moglibyśmy mieć. Czyli gdy mamy kwadraturę Marsa do Merkurego w znaku, w znaku Raka, widzicie, to jest moment również na to, żeby skupić się na, na sprawach, które leżą nam na sercu, w pewnym sensie leżą na, i zalegają nasze ciało emocjonalne, nasze emocje. Nie pozwalają nam zupełnie w stu procentach cieszyć się emocjami, cieszyć się przeżyciami. W momencie, gdy Mars jest w Baranie i zrobił tuż niedawno, przeszedł tą koniunkcję do Chirona, tutaj może odegrać się również jakaś rana, którą każdy z nas nosi. Rana związana z tym, jak w przeszłości bądź obecnie jesteśmy ograniczani czymś. Czyli jest to dobry moment na to, żeby wyjawić po prostu um, słownie, zakomunikować coś, co leży nam na sercu. Coś, co nie pozwala nam po prostu odczuwać emocji całą pełnią. Tych, czuć pełni w zasadzie wszystkich emocji.
Moi drodzy, mam nadzieję, że to wideo jakoś przybliżyło Wam dynamikę pomiędzy silnie obstawionym archetypem koziorożca a nowiem księżycowym w znaku raka. Jeżeli jesteście zainteresowani konsultacją astrologiczną bądź współpracą ze mną, wszystkie linki i kontakt do mnie możecie znaleźć w opisie pod tym filmem. Dziękuję Wam serdecznie, życzę miłego nowiu, a tym samym e, wspaniałego nowego cyklu księżycowego. Pozdrawiam Wam serdecznie. Cześć.